Się nie zajmuje i nie ma się z kim bawić, i tak dalej, i tak dalej.
Dobra. Dobra, witam serdecznie. Możemy teraz y, zacząć prawdziwą rozmowę. Witam serdecznie, ja jestem Peter, jesteśmy y, z grupą Elusive Child Protection Unit Poland oraz z Fundacją DOŚĆ. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w Płocku z Jarkiem. Witam Cię, Jarek. No cześć, Jarek.
No witam.
Witam. Czy wiesz, w jakim celu się dzisiaj z Tobą spotkaliśmy?
No już teraz wiem.
No to możesz powiedzieć nam więcej coś na ten temat?
No już powiedziałem przed chwilą.
Czyli rozmawiasz w sieci z dziećmi.
No tu mi się zdarzyło pierwszy raz z tą dziewczynką.
Pierwszy raz ci się rozmawiał z tą dziewczynką.
Ona mi wysłała zaproszenie, ja tu mówię.
Nie, ona ci nie wysłała zaproszenia, bo na początku chciałem potwierdzić, czy to jest twój profil na Facebooku. Czy to jest twój profil na Facebooku?
Tak.
Tak, to jest twój profil na Facebooku. Yy, czyli yy, czy również to ty na początku to pisałeś? To od tej, od tej, od tej rzeczy.
No, ja ślepy jestem.
Tutaj, co tu jest napisane?
No cześć, dziękuję za przyjęcie. A no to może ja wysłałem.
Czyli jednak ty wysłałeś. A kto pierwszy napisał do, do, do dziecka?
Może ja. No to najwidoczniej ja muszę Też był.
O widzisz, no cuda, cuda się zdarzają. Czyli dobra, oddaj mi tą karteczkę, bo ona będzie, będzie jeszcze mi pomocna. Yy, chcielibyśmy z tobą rozmawiać na temat swojej aktywności w sieci, ponieważ jesteś bardzo aktywny w sieci. Yy, masz wśród znajomych bardzo dużo dzieci, sam piszesz yy, z, z różnymi dziećmi. Yy, I chcielibyśmy się dowiedzieć, czy wiesz, kto to jest pedofil?
Wiem.
Kto to jest pedofil?
No taki, co z dziećmi obcuje.
Obcuję.
No.
Yy, wiem, że, yy, czyli nawet ostrzegałeś yy, to, to dziecko, że ty pedofilem nie jesteś chyba, tak? Z tego co pamiętam.
No nawet chyba coś do niej pisałem w tym stylu, że nie wiem, czy możemy pisać, bo ona jest małoletnia.
Tak? Okej. Bardzo mi, bardzo mi miło, że tak, taką się troską o dzieci wykazujesz. Chciałem jednak się zapytać, jak to jest, że pisałeś do dziecka takie słowa, zacytuję cię.
Bo ja
Chciałbym cię całować po twoich piersiach. Jak się zgodzisz, to pocałuję cię, chyba że nikomu nie powiesz, bo ja nikomu nie powiem. To takie jedno z tych delikatniejszych takich słów zaczynamy.
nie wiem, może byłem pijany w tym dniu, mi się wyszło.
A pijany byłeś. Ale to wiesz, że to, że byłeś pijany... Czy wiesz w ogóle, jak długo piszesz z dzieckiem?
No nie wiem.
No piszesz ponad miesiąc. Dzień w dzień nie byłeś pijany, no nie?
No ja... No nie.
No nie, no właśnie, kurczę. Dlaczego piszesz z dziećmi takie rzeczy?
No to sama do mnie pisze, pierwsza się odzywa.
No przed chwilą ci pokazałem, że się pierwsza nie odezwała. Że ty się pierwszy odezwałeś.
No ale to różnie było. Raz jej odpisałem, raz ona napisała coś pierwsze.
Nie, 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 Jarek. Tak, tak nie będziemy rozmawiać, bo chciałbym ci pokazać tutaj twój, twój, twój wycinek twojej rozmowy, w której to ty prowadzisz tą rozmowę.
Ja z nią nie rozmawiam przez telefon.
Pisząc w rozmowę pisaną. Dialog prowadzicie na aplikacji. Tak, tylko trzeba go wlać w cip. Dziecko mówi, oh my god, co ja mam robić? Co ty do mnie piszesz? No wkłada się tam kutasa i spuszcza się w nią.
Jejku, co ty do mnie piszesz?
Że?
No tak, wylatuje z kutasa i nazywa się to orgazm. Stary.
No to ja musiałem być chyba bardzo pijany albo nie.
Ale bardzo pijany byłeś. To ja ci się zastanawiam, yy, czy ty masz kontakt z dziećmi?
Ja nie potrafię znaleźć na to głupoty. No mam dwie córki.
Masz dwie córki. Jak jesteś pijany, to też piszesz takie rzeczy do swoich córek?
Nie, nigdy.
A dlaczego nie piszesz do swoich córek tak w ten sposób?
Nigdy mi się nie zdarzyło.
Ale dlaczego nie piszesz w ten sposób?
No bo to są moje córki, to są moje dzieci.
Aha, to jeżeli to są twoje córki, to są twoje dzieci, to nie możesz do nich pisać. A jeżeli jest inna...
W ogóle do dzieci nie piszę takich rzeczy. Unikam kontaktu.
Trzymaj ręce przed sobą, proszę.
Aha, to przepraszam, to jeżeli ty piszesz, yy, unikasz kontaktu z dziećmi, to co ja przed chwilą przeczytałem?
Może... No to mówię panu, może mi się pomyliły ikony, bo nieraz dziewczyny piszą takie rzeczy podniecające i chcą, żeby im odpisywać. No to może jak byłem pijany, pomyliła mi się ikona, nacisnąłem nie tak. No ja nie potrafię na to znaleźć.
Tak? To dlaczego piszesz do dziecka, że ty, że wiesz, że ona ma dwanaście lat, że wiesz, żeby to było między wami, żeby nikomu...
No bo kiedyś mi tak powiedziała.
Czyli było, mimo wszystko byłeś świadomy, że piszesz z dwunastoletnią dziewczynką.
Dlatego później powiedziałem, że, że nie możemy ze sobą pisać, że nie powinniśmy.
A mimo wszystko dalej pisałeś.
No.
I jeszcze godzinę temu pisałeś do dziecka.
Powiedział, że chcę, żebyś to była nasza tajemnica.
No i właśnie.
Żebyśmy, żebym został jej tatą, powiedziała, że ma ciocię w Płocku na Słonecznej, że może być.
Nic nie mówiła, żebyś był tatą, to ty bardziej proponowałeś, żebyś był tatą, ale my nie po to się spotkaliśmy.
Nie, kiedyś tak mówiłem.
Jarek, słuchaj, słuchaj Jarek.
Drogę zapalić.
Przed chwilą możesz sobie zapalić, pal sobie, bo widzę, że jesteś zdenerwowany.
No jestem i to straszne.
Chodzi mi tylko o to, Rafał, przepraszam, Rafał jesteś, nie Jarek, sorry. Rafał, yy, chcę ci powiedzieć, że yy, mówiłeś przed chwilą, że byłeś pijany i pisałeś do dziecka jako pijany. Jednocześnie masz dwie córki.
Ja jestem często pijany, bo jestem sam, bo jestem po rozwodzie. Przed chwilą się niedawno ze partnerką rozstałem i dlatego szukam.
Urzekła mnie twoja historia, aczkolwiek yy, to nie jest żaden powód, żebyś yy, dotykał dzieci.
Szukam.
Jeżeli jesteś...
Ja nie dotykam dzieci, tym bardziej, że...
To ja ci powiem, czy Jarek, ty jest... Yy, Rafał, kurczę, myli mi się twoje imię.
No dobra, może być Jarek.
Rafał, powiedz mi, czy ty jesteś, yy, czy ty wiesz, jaką ty możesz krzywdę w psychice dziecka robić, pisząc jej takie rzeczy?
No zdaję sobie z tego sprawę, dlatego chciałem być zawsze do niej miły i, i nieraz mówię, czy ją lekcję odrobiła, czy spakowała książki do szkoły.
Tak?
No chciała, żebyśmy byli przyjaciółmi, no to mówię, no dlaczego mam dzieciakowi nie odpisać? Dzisiaj też mi napisała, że wstała.
No tak. Odpowiadając na twoje pytanie. Jednocześnie twoja troska o, o, o dziecko i to, w jaki sposób jesteś do niej miły, wyrażałeś oto następującymi słowami. A chciałabyś, żebym ci wsadził mojego kutasa do cipki? Nie bój się, będę wchodził bardzo wolno, żeby cię nie bolało. Chciałbym cię całować, chciałbym całować twoją cip, rozłożyć nogi, a ja wsadzę ci mojego i będę go wkładał, dopóki się nie spuszczę.
To są twoje słowa, wiesz?
To jest niemożliwe.
A, niemożliwe. Ja wiem, że możesz mieć w tym momencie amnezję, bo to się bardzo często zdarza, bo jeszcze przed chwilą powiedziałeś, że nie pisałeś z żadną Kasią. Mało tego, nie pisałeś, przed chwilą powiedziałeś, że nawet nie zaczynałeś rozmowy. Także zdarza się pewno, że masz amnezję, ale jednak ja ci pokazuję twoje teksty, które pisałeś. Powiedz mi, dlaczego pisałeś takie rzeczy do dziecka?
Nie mam żadnego pojęcia. Nie potrafię tego wytłumaczyć.
Aha. Do, do, swojego, do swoich dzieci też tak piszesz?
Nie.
To jak to jest, że jest, potrafisz chronić własne dzieci, a nie jednocześnie z dużą bezwzględnością nie chronisz dzieci innych?
Mówię, no nieraz jakieś dziewczyny piszą z różnymi propozycjami, żeby im wysłać zdjęcia, coś tam, coś tam.
Ale ja ci cały czas...
Może jak byłem pijany, po prostu na nie tą ikonę nacisnąłem i odpisałem nie tej osobie, co potrzeba.
Aha.
No innego wytłumaczenia nie widzę.
A ja widzę wytłumaczenie. Wiesz, jakie widzę wytłumaczenie, Rafał? Że tobie się podobają dzieci.
No pan jest chyba niepoważny. Ja, ja dzieci nigdy w życiu żadnego nie skrzywdziłem.
Nie skrzywdziłeś dzieci.
Ja mam dwie córki, wnuka już mam.
To powiedziałeś tak. Jestem ciekaw zdjęcia twoich cycuszków. Co mi prześlesz? Pokażesz mi swoją cipkę? Nie wstydź się, chcę zobaczyć. Przecież nikt się nie dowie. To będzie nasza tajemnica. Nadal myślałeś, że rozmawiasz z dorosłą kobietą?
Już teraz to mnie pan zaskoczył, teraz już wiem co powiedzieć.
No widzisz. Dużo się, zupełnie inaczej się słyszy,
Przecież ja wiem, że takie rzeczy w sieci są namierzane i tak dalej, i tak dalej. I, i wiem, co grozi za takie kurde rzeczy.
a mimo wszystko to robiłeś.
To no, kryminał.
A co grozi? Jak myślisz, co grozi? No kryminał grozi, kurczę.
Że to jest normalne.
No to jest normalne, a mimo wszystko z pełną świadomością to robiłeś.
Najwidoczniej nie byłem w pełni świadomy. I to jest jedyne wytłumaczenie, jakie mogę panu powiedzieć.
Wiesz co, powiem ci tak, dwunastoletnie dziecko, które rozmawia z osobą dorosłą, bo ty masz czterdzieści sześć lat, czterdzieści sześć albo czterdzieści siedem, czterdzieści sześć lat masz, rozmawia z osobą w pełni dorosłą.
Cześć.
Często przekonywałeś to dziecko, że jesteś osobą, która, której może zaufać. Utrzymywałeś rzeczy w tajemnicy, wysyłałeś filmy również pornograficzne i wiesz, to takie dziecko nie myśli, czy ty jesteś wtedy pijany, czy ty, ono wie, co ty robisz, czy nie robisz. Wiesz, jakie te, to, to dziecko ma problemy później ze swoim życiem? Czy ty sobie zdajesz sprawę, chcę ci teraz powiedzieć, żebyś może dotrzeć do twojej refleksji, do twojego serca, czy ty sobie zdajesz sprawę, że pisząc takie rzeczy do dziecka, następnego dnia to dziecko idzie spać, albo jeszcze tego samego dnia idzie spać. I już nie może rano się obudzić normalnie, bo ono widzi przed oczami te obrazy, które ty mu wysyłałeś. Te słowa, które ty mu wysyłałeś.
Dlatego ja unikam kontaktu w ogóle z dziećmi na Facebooku. Ja mam tylko córkę,
Bardzo fajnie unikasz z dzieckiem kontaktu, pisząc z nim non-stop.
siostrzenicę, jedną, drugą.
Kurczę, bałbym się zostawić ci dziecko w twoje ręce, wiesz?
Ale ty masz, ty masz ponad tysiąc czterysta znajomych i większość tam jest dzieci.
Jak dzieci?
Jak to jest możliwe?
Jak to jest możliwe, powiedz?
No to ja właśnie nie wiem. Dużo ludzi przysyła, sami zaproszenia przysyłają, a później piszą, obejrzyj moje nagie fotki, wyślij mi tam sto złotych, wyślij mi coś tam.
Stary, jeżeli, dla mnie to ty możesz sobie z dorosłymi kobietami robić co chcesz.
A skąd ja mogę rozróżnić?
To jest, to jest nie moje... Aha, nie potrafisz rozróżnić dwunastoletniego dziecka od dorosłej, dojrzałej kobiety, tak?
No właśnie, ciężko jest.
No biedny jest. I ja pierniczę, bardzo ciężko. To jak ty rozróżniasz, w jakim wieku są twoje dzieci?
Bo niektórzy, bo niektórzy twierdzą, że ma, kurde, dziewiętnaście lat, a się okazuje, że jest dużo młodsza albo dużo starsza.
A w jakim wieku są twoje dzieci? W jakim wieku są twoje dzieci?
dwadzieścia sześć ma córka starsza, a młodsza ma dwadzieścia cztery.
A wnu, wnuczka, wnuczka czy wnuk?
Wnuk, wnuk ma pięć lat.
Tak? I nie rozpoznasz, czy to jest dorosły, czy...
No skoro znam, no to rozpoznam, ale dużo jest takich właśnie zdjęć, że no wstawia ktoś zdjęcie.
Aha. Ale jeżeli ci dziecko...
A nieraz jest tak, że to nawet nie jest kobieta, tylko to jest chłopak albo ktoś tam jeszcze inny. I to jest naprawdę ciężko. Ja unikam takich sytuacji.
Jak to jest, że unikasz takich sytuacji, kiedy mówi ci ta, to dziecko mówi ci podczas właśnie rozpoczęcia rozmowy z tobą, między innymi powtarzało to wiele razy, ale powiedziało również tobie, mam dwanaście lat, a ty? Ty mówisz, że mieszkasz, że masz czterdzieści sześć lat, przepraszam, yy, mieszkasz w Płocku i o, jesteś młoda.
No bo może sobie dopiero po jakimś czasie uświadomiłem, bo ja bardzo dużo piję.
No i co?
Ja więc jestem...
I to cię tłumaczy, uważasz, tak?
Ja wiem, że mnie to nie tłumaczy.
No to nie tłumaczy ciebie, ponieważ jeżeli yy, Ra, yy, Rafał,
Częściej odzyskam świadomość, to wtedy wiem, co robię. Jak jestem, jestem nieświadomy, to ja dużo rzeczy nieświadomy robię.
Rafał, a wyobraź sobie jakbyś, wyobraź sobie, Rafał, yy, Rafał, wyobraź sobie, że yy, po pijanemu yy, zrobiłeś krzywdę drugiemu człowiekowi, nie wiem, pobiłeś, zabiłeś.
Staram się unikać takich sytuacji. Nie zdarzyło mi się coś takiego.
Aha, a, yy, czyli rozumiem, że wtedy cię to tłumaczy, że jesteś pijany, wtedy możesz robić rzeczy, które są poza twoją pełną świadomością.
Nie, agresji nie uznawałem nigdy.
Nie uznajesz agresji. A czy zdajesz sobie sprawę, że to, co pisałeś do dziecka, to też jest agresja?
Może być.
No może być. Czy zdajesz sobie sprawę, że takie dzieci później przez całe życie nie mogą w pełni funkcjonować w życiu i w swoim otoczeniu? Zdajesz sobie sprawę z tego?
No, ja jakbym po trzeźwemu, to ona mi coś pisała, że nie ma taty i tak dalej, to to...
Ale ja ci zadałem, Rafał, ja ci zadałem inne pytanie.
No ja rozumiem, zdaję sobie z tego sprawę.
Zdajesz sobie z tego sprawę.
Wiesz, że ból psychiczny jest gorszy od bólu fizycznego?
Wiem, wiem, bo też zostałem nieraz zraniony psychicznie i
Dlaczego wysyłałeś filmy pornograficzne do dziecka?
Co teraz?
tego to nie wiem.
Dlaczego chciałeś dziecko uczyć seksu?
Nawet mi to na... Nie wiem, nawet mi to napisała, to ja nawet nie pamiętam, że to ja jakiś film wysłałem.
Jednak wiedziałeś, że robi źle, bo prosiłeś dziecko o zachowanie tajemnicy.
Powiedziałem, żeby to usunęła i tego nie oglądała. Nie wiem, jak to się stało.
Nic takiego nie prosiłeś. Cały...
Prosiłem ją, żeby to usunęła, tego nie oglądała, bo mówię, ja nic takiego ci mówię, nie wysłałem.
Rafał.
Nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe.
Rafał, umówiliśmy się, że rozmawiamy szczerze.
No rozmawiamy szczerze i dlatego szczerze panu odpowiadam. Skoro macie wszystko, to, to, to też powinniście mieć, że jej prosiłem, żeby to usunęła, bo ja jej nic takiego nie wysłałem.
Aha, samo się wysłało.
Nie wiem, jak to się stało.
Ktoś ci się włamał, powiedz jeszcze, że ktoś ci się włamał na telefon.
Powiem panu, że miałem taką sytuację, że moja była logowała się na moim messengerze, ona mnie skłóciła z jedną osobą.
A to powiedz mi, dlaczego jeżeli wiedziałeś, że do ciebie jedziemy, to zablokowałeś od razu to dziecko w swoich kontaktach?
Bo się domyśliłem, że o nią chodzi, jeszcze jakby się powiedzieli.
Aha, czyli jednak byłeś w pełni świadomy, co robisz.
No stój tu, gdzie stoisz.
Tak się domyśliłem, bo się pytała,
Przeczytać ci twoje kolejne teksty, które piszesz już od kilku, od kilku tygodni?
pytała, gdzie mieszkam i tak dalej.
Pamiętasz?
Coś tam pamiętam. Nie teksty, nic nie
W sensie co?
Ale spływa, ale spływa to po tobie. Spływa to po tobie, widzę. Po, po tym, jak odpowiadasz na pytania, to tak lajtowo do tego podchodzisz.
Nic nie, nic, nic po mnie nie, nic po mnie nie spływa, tylko już sobie uświadomiłem,
Nie skrzywdziłeś tego dziecka w żadnym wypadku. Z twojego tonu wyczytuję, że tak.
jestem zdenerwowany.
Mhm.
Wiem, że teraz ma dwanaście lat i że w ogóle nie powinienem zaczynać z nią tej rozmowy.
Ale jednak mimo wszystko zacząłeś.
Chciałem być dla niej po prostu miły i zastąpić jej tak, jak chciała tapet.
Aha. Super. Wiem, że chciałeś być miły, nawet mało tego, posuwałeś się do takich wręcz czułych słów. Chciałbym cię całować wszędzie, wkładać ci kutasa w cipkę, kochać się, kochać się z tobą, jak facet wkłada dziewczynie.
No to już pan mówi.
Bardzo, bardzo jesteś czuły dla dziecka.
No to mówię, to ja wtedy musiałem nie być sobą. Ja bym dziecku czegoś takiego nie napisał, tym bardziej jak mam świadomość, że to jest dwunastoletnie dziecko. Kurde, panowie.
Rafał, ja ci cytuję twoje słowa, które wypowiadasz od ponad miesiąca. Więc nie mów nam,
No nie piszę jej takich rzeczy, przecież mi pan nie powie, że jej takie rzeczy piszę za każdym razem. To jest niemożliwe.
za każdym razem nie, Rafał. No bo na początku yy, musiałeś zdobyć zaufanie tego dziecka.
No ja nie chcę zdobywać nikogo zaufania.
Grooming polega na tym, że na początku musisz zdobyć zaufanie.
Tym bardziej ja nawet nie wiem, gdzie ona mieszka, to dziecko.
Dziecko ci mówiło, gdzie mieszka, ale to nie ma znaczenia dla ciebie.
Nawet nie pamiętam.
Dzie- dzięki Bogu.
Ale to jest bardzo dobrze, że nie pamiętasz, Rafał.
Przecież ja bym się, ja bym się z takim dzieckiem nigdy nie spotkał.
Rafał, a to znaczy, że jeżeli byś się z dzieckiem nie spotkał, to znaczy, że uważasz, że nie robisz mu krzywdy w ten sposób pisząc?
Po tych słowach, co pan przeczytał, że niby ja to napisałem, to na pewno.
Stój,
Ale stój, stój
Zdaję
stój, nie ruszaj.
tutaj spokojnie.
sobie z tego sprawę.
Czyli zdajesz sobie sprawę, że robisz krzywdę dziecku.
Tak i to wielką.
Nie jest ci głupio, że takie rzeczy robisz?
Bardzo.
To powiedz mi dlaczego, co cię skłania do tego?
Jak już panu powiedziałem, samotność. Pisała dziecko, no to...
Samotność. Wiesz, ile ludzi jest samotnych na świecie?
No to... No ja staram się z tym żyć, ale kurde mówię, jak jestem pijany, no to czasami nie potrafię nad sobą zapanować. Klepnę, klepnę coś głupiego, nawet nie zastanowię się, kurde, co napisałem, do kogo napisałem.
To, to odłóż alkohol, jeżeli nie potrafisz ze sobą zapanować. Wiesz, co jest głupie? Rafał, wiesz, co jest głupie?
Alkohol.
Głupie jest, jak coś zrobisz takiego dorosłemu człowiekowi. To jest głupie, rzeczywiście to jest głupota, kiedy będziesz się tutaj obnażał przed, przed dorosłą kobietą, to jest też głupie.
Alkohol. Alkohol mnie niszczy.
Okej, Rafał, a ty sobie nie zdajesz sprawy, jak ty niszczysz innych ludzi i inne dzieci. Dzieci są niewinne.
Ja wiem.
No dzieci są niewinne, wyobraź sobie.
Ja bym nigdy dziecka nie skrzywdził. Ja wychowałem, kurde, dwie córki.
Ale właśnie skrzywdziłeś dziecko. Właśnie skrzywdziłeś dziecko.
Skrzywdziłeś dwunastoletnie dziecko, Rafał.
No ja nie chciałem tego zrobić.
No ale zrobiłeś.
Ale to przez przypadek albo niechcący.
Nie, przez przypadek, Rafał, to można zgubić portfel. A ty robiłeś to celowo przez ponad miesiąc.
Nie robiłem nic celowo, mówię.
Aha, czyli to nie robiłeś tego celowo.
No.
Rafał, wiesz co, ja myślałem, że wiesz, patrzę na ciebie, widzę w tobie takiego w miarę rozsądnego człowieka, może rzeczywiście trochę alkoholu nadużywasz, to już nie, jakby nie moja sprawa.
No za dużo chyba.
Powiem ci, że nie wyglądasz na takiego, ale w każdym razie my, myślałem, że będziesz ze mną rozmawiał normalnie, jak porządny, dorosły, dojrzały człowiek.
No bo przeraziło mnie to, co, co przed chwilą mi pan przeczytał.
No, wiesz, bo masz trochę szczęście, ci powiem, bo na naszym miejscu nie ma yy, rodziców tego dziecka.
I czuję się z tym bardzo głupio.
No, jak myślisz, jakbyśmy, jakby ci rodzice zareagowali, gdyby byli tutaj na, na naszym miejscu?
No potrafię się domyślić.
No właśnie. Ale co byś myślał?
Jak ty byś zareagował?
Jak ty byś zareagował, jakby twoje dzieci zostały w ten sposób potraktowane?
No moja córka miała czternaście lat, ją chciał zgwałcić osiemnastoletni chłopak.
Jak zareagowałeś wtedy?
Jak zareagowałeś?
No jak? Poszłem do jego rodziców, przedstawiłem całą sytuację.
Ale bardzo ci się podobało, czy się nie podobało, czy byłeś zły, byłeś...
No byłem bardzo zły.
No to...
Miałem ochotę tego dzieciaka rozszarpać, no ale mówię, ja nie uznaję agresji i
Było ci przykro, że to dziecko cierpiało. Twoje dziecko cierpiało.
moje dziecko się.
No tak. Ale za to nie jest ci przykro, że inne dziecko cierpi.
Też mi jest przykro, mnie jest w ogóle jak dzieci cierpią.
Jest ci przykro? Przecież stary. Nawet jeżeli wytrzeźwiałeś rano, nie, nie widziałeś, co pisałeś?
No to właśnie jak widziałem, że coś głupiego napisałem, no to
Nie masz... Dlaczego nie przeprosiłeś? Dlaczego nie zamknąłeś tego czata? Dlaczego w ogóle kontynuowałeś dalej tą rozmowę?
starałem się.
Nie, no jak starałeś się?
Powiedziałem, że nic się nie stało, wszystko okej, zachowa w tajemnicy i żebyśmy dalej razem ze sobą pisali.
Aha, ale po co? Ale dlaczego?
No nie wiem, chciała tak, no to tak.
Nie, nie chciała, ty chciałeś.
Ona chciała.
Ty chciałeś, Rafał. Rafał, jesteś dorosłym...
Przecież mówiłem, Kasiu, skończymy rozmowę, właśnie pomyliłem, przepraszam bardzo.
Jacek. Mogłeś ją zablokować. Dlatego jak ją teraz zablokowałeś, jak ci się dupa zaczęła palić.
No właśnie mogłem zablokować naprawdę.
No właśnie, ale bo ci się to podobało, wiesz?
Nie podobało, po prostu chciałem, żeby...
Podobało ci się, kiedy sobie leżałeś w łóżku i się bawiłeś i, się, i wysyłałeś jej zdjęcia.
Nie. Nie bawię mnie takie rzeczy, nie, nie, nie podniecają mnie.
Nie bawi cię takie rzeczy. No jak ci się nie bawią takie rzeczy? Nie podobają ci się takie rzeczy? Połóż się na łóżku i rozłóż nogi. Wsadzę ci. Jest duży. Uwielbiam twoją cip. Chcę cię ruchać.
Ja mówię, to musiałem być ja.
Nie? Rafał, patrzę na ciebie i dobrze wiem, że to ty. I ty też dobrze wiesz, że to ty.
Ale chodzi o to, że nie byłem sobą. Musiałem to zrobić pod dużym wpływem alkoholu i tak robić.
Rafał, ale kogo to interesuje w tym momencie?
No ja wiem, że to nie jest żadne wytłumaczenie, no. Co ja mogę panu więcej powiedzieć?
No możesz...
Jest mi przykro tylko z tego powodu i zablokowałem ją i więcej nie będę takich sytuacji unikał.
I co? I myślisz, że mamy ci uwierzyć?
Ja sobie zdaję sprawę z konsekwencji, a ja nigdy w życiu, ja nigdy w życiu nie miałem z prawem do czynienia i chcę, żeby tak zostało dalej.
A jak myślisz, jakie będziesz miał teraz konsekwencje? Jak myślisz, zostanie tak dalej?
Nie wiem, to wszystko zależy od pana.
A jak myślisz, co byś zrobił, gdyby to dotknęło teraz twojego dziecka?
No ja panu mówię, co ja kiedyś zrobiłem, jak mnie dotknęło.
Ale, czyli zgłosiłeś to, to tak?
Nie zgłosiłem tego na policję, bo to było, to był syn mojej sąsiadki, z którym się wychowywaliśmy.
Nie zgłosiłeś tego na policję. Ale to, to między dziećmi to była zabawa. A jakby dorosły facet twojego wnuka, jakby dorosły facet, jakby dorosły facet, czterdziestosześcioletni facet pisał takie rzeczy do twojego dziecka, co byś zrobił?
No nie między, ona miała czternaście lat, a on miał osiemnaście człowieku. No zablokował.
Ty byś zablokował to? Czy...
No tak, a co miałbym jeździć go po świecie szukać?
Aha, okej. Okay. To też jest metoda, nie? I wiesz, tylko pech jest taki trochę dla ciebie, żeby tak tego nie zostawimy, bo y, gdybyśmy tak to zostawiali, to trochę ci, wiesz, no nie wierzę, żebyś to zostawił w tak spokoju. Podejrzewam, że nie pierwsze dziecko było tobie na twoim rozkładzie i nie ostatnie.
Zostałem. Nie.
Dlatego w naszej ocenie jesteś człowiekiem bardzo niebezpiecznym. Jeżeli mówisz, że nie panujesz po alkoholu, to tym bardziej jesteś człowiekiem niebezpiecznym.
No tylko na tym Messengerze.
To jest tylko według ciebie. Wiesz co?
Tak, bo ja się z nikim
Chciałbym, żebyś przyszedł kiedyś do takiego ośrodka dzieci, które spoty...
nie spotykam się z nikim, a już tym bardziej nie z dziećmi.
O, o, ja bym chciał, żebyś kiedyś przyszedł do takiego ośrodka z dziećmi lub spotkał się z osobami dorosłymi, które doświadczyły takich przeżyć, jakie ty, doświad- jakie ty oferowałeś dziecku i porozmawiał z takimi dziećmi. Mam nadzieję, że nigdy to nie nastąpi oczywiście. Ale żebyś dotknął w sercu, dotknęło cię to bardzo, żebyś wiedział, jak się czują takie dzieci. Bo ty mówisz, że ty tylko pisałeś przez Messengera. Ale to tylko pisanie przez Messengera, to mój drogi, to jest, daj mi dokończyć, to jest zniszczone życie tego dziecka praktycznie do końca życia.
No ja myślę, że to jeżeli ja bym znał takie dziecko, to ja bym w życiu do takiego dzieciaka się nie zbliżył, ani mu czegoś takiego nie powiedział.
Jeszcze raz, Rafał, powtórzę.
Sam.
Ty mówisz, że to jest tylko pisanie. Ja ci chcę powiedzieć, że to tylko pisanie niszczy psychikę dziecka na całe życie.
No rozumiem. Rozumiem.
Takie dziecko nie może później sobie znaleźć dobrego partnera. Takie dziecko często się tnie. Takie, takie dziecko ma myśli samobójcze.
To pisałem takie głupoty, to właśnie nie mam tej świadomości, nie.
Wiesz, że to nie są głupoty? Wiesz, że takie głupoty, o których ty mówisz, że to są głupoty, to są, to są ścigane z artykułu dwieście kodeksu karnego?
No jak, jak to nie wiem inaczej nazwać. To mówię, jak człowiek wytrzeźwieje i zobaczyłem, no to później sam byłem w szoku, co ja ze sobą robię. Też się zastanawiam, czy nie iść na jakiś odwyk, na jakieś leczenie, bo takie kurde sytuacje tu tylko mi się zdarzają, jak jestem pijany, bo jak jestem trzeźwy, to ja zupełnie inaczej myślę.
Słuchaj, wiesz co, Rafał, nie chce mi się to do końca wierzyć, bo nawet, nawet tak, tylko to by mogło trwać chwilę.
Tak jest.
Ty, jak ty z, z pełną stanowczością i z pełną świadomością rozmawiałeś z dzieckiem ponad miesiąc, to jest kilka tygodni, sześć czy siedem tygodni rozmawiałeś z dzieckiem, gdzie praktycznie każdy dzień był poświęcony tematowi seksualnemu. Bardziej lub mniej, jednak poruszałeś ten temat dosyć intensywnie.
Więc nie chce mi się wierzyć, że ty byłeś dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, przez ponad miesiąc pijany. Byłeś też osobą trzeźwą.
Nieraz mam, nieraz,
Często na pewno widziałeś coś, co się tam wydarzyło. Często też widziałeś, co pisałeś. Jednak w dobie także jesteś niebezpiecznym człowiekiem również w trzeźwości.
nieraz mam, nieraz mam.
Ale to nie zmienia faktu, czy jesteś trzeźwy, czy jesteś pijany. Ostatecznie jesteś człowiekiem bardzo niebezpiecznym. Krzywdzisz dzieci i te dzieci sobie na niczym, nie, niczym sobą nie zasłużyły, żebyś w ten sposób je traktował. Rozumiesz?
Ja usunę tego Facebooka i tego Messengera.
Wiesz co, prawdopodobnie usuniesz tego Facebooka z innego powodu.
Nie będę do nikogo.
To nie będzie twoja świadoma decyzja, a może i będzie twoja świadoma decyzja.
Świadoma, żeby się więcej nie pomylić, głupot nie pisał.
Okej.
Ale zobacz, na początku rozmowy powiedziałeś, że tylko z jednym dzieckiem pisałeś, a przed chwilą powiedziałeś, że już ci się zdarzyły takie sytuacje. Czyli sam się wysypałeś, że w, z, z wieloma dziećmi pisałeś.
No bo się nieraz zdarzyły, że ktoś się pod kogoś podszywa, że ci powie, że ma kurde dziewiętnaście lat, a się później okazuje, że ma...
To, to ile, z iloma dziećmi tak naprawdę piszesz?
Nie wiem.
A nie wiesz, ale stój tam.
Ja się unikam, w ogóle się unikam pisania z kimś, kogo kurde nie znam, i się piszę do nikogo. Już nawet jak ktoś mi przysyła zaproszenie, to ja nie wiem, czy ta osoba jest prawdziwa, czy ona ma pięć lat, czy ona ma dwadzieścia, nawet już nie przyjmuję takich
A
Ale nawet
zaproszeń.
po zdjęciu nie widzisz, że, że to jest dziecko?
Ale to ja panu mówię, że podstawiają się różne osoby i tak jak...
Ale stary, ale ona ci mówiła wielokrotnie, że ma dwanaście lat.
No to ja pamiętałem.
No, no to, no to nie, nie możesz użyć argumentu, że ty nie wiedziałeś.
Pamiętałeś, a kontynuowałeś rozmowę.
Ty dobrze wiedziałeś o tym.
No tak, no bo chciała, żeby, żebym jej zastąpił tatę, bo powiedziała, że jest samotna, że nie ma.
Aha, to, a to, ty, to, to uważasz, że tata w ten sposób mówi do dziecka?
Mówię panu kolejny raz, jak jestem trzeźwy, mam świadomość tego, co robię, to już zupełnie...
no nie tłumacz się alkoholem, bo alkohol to nie wymówka.
No. No ja wiem, że to nie jest wymówka, no ale tak mówię.
No jeżeli masz takie problemy z alkoholem, że piszesz z dziećmi, to powinieneś iść na leczenie A A, no, no ja innego rozwiązania nie widzę, no.
Już się nad tym zastanawiałem, że z rodzicami o tym rozmawiałem.
No to widocznie zbyt długo. Długo.
My tu jesteśmy tylko i wyłącznie po to, żeby przestrzegać ludzi przed takimi osobami jak ty, bo traktujemy się jako osobę bardzo niebezpieczną. Nie wiem, czy sobie zdajesz z tego sprawę.
Ja jestem bardzo, bardzo spokojnym człowiekiem.
Czyli nadal uważasz, że nic dla ciebie, to, to jakby generalnie nic się nie stało, tak?
Zdaję, zdaję sobie sprawę z tego, co dzieje.
Czyli uważasz, że jesteś niebezpieczny człowiek, czy nie uważasz, że jesteś niebezpieczny człowiek?
Niebezpieczny na pewno nie jestem.
Czyli to wszystko, co ci do tej pory powiedziałem o tym, jak twoje działania działają na psychikę dziecka, że go niszczą, czyli, ale to jest niebezpieczne działanie według ciebie, czy nie?
Jakby, no wygląda to źle, bardzo źle, ale, ale ja bym w życiu nikomu krzywdy nie zrobił, panie.
Ale zrobiłeś właśnie.
No nie miałem tej świadomości.
No ale zrobiłeś.
No może i zrobiłem, ale nie miałem w ogóle takiej świadomości tego, co robię.
Nie może, ale zrobiłeś, ale zrobiłeś. Ale zrobiłeś, Rafał. Rafał, ty nie potrafisz się nawet przyznać. Ja ci cytuję twoje słowa.
No, mówię, że zro...
Pokazuję ci twoje screeny.
może, mo, może zrobiłem.
Pokazuję ci twój... A ty dalej udajesz Greka.
Nikogo nie udaję.
No właśnie, zaprzeczasz rzeczywistości, która jest przed tobą.
Ja niczemu nie zaprzeczam. Skoro tak jest napisane, to musiałem ja to pisać. Tylko mówię, to robiłem to nieświadomie. Ja potrzebuję, ja bym w życiu czegoś takiego nie zrobił nikomu.
Widzisz, z tobą się gada trochę jak z bateryjką. Raz, raz, jakby mówisz ciągle to samo, kiedy w ogóle do ciebie nie docierają żadne słowa, które powinny wywoływać w tobie chociaż refleksję. Wiesz, stary, tu jest taka sytuacja, że
Co mam zrobić, jak się we mnie wszystko gotuje w tej chwili? No. Już mam ochotę iść się napić, bo się trzęsę.
no, no będziesz dzisiaj chyba raczej, raczej chyba dzisiaj się nie napijesz, bo będziemy zmuszeni, jesteśmy zmuszeni poinformować jednak o tym policję, ponieważ uważamy, że jesteś człowiekiem bardzo niebezpiecznym dla otoczenia.
Już, już się nie napijesz.
No i nie możemy zostawiać tego tak, tak w ten sposób, wiesz o tym. Musisz ponieść jak, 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 z tego tytułu jak, jakieś konsekwencje, no. Stary, robisz coś po alkoholu, ukradłeś coś ze sklepu po alkoholu, też byś poniósł z tego tytułu konsekwencje, nie? Czy w ogóle cokolwiek do ciebie teraz dotarło? Czy, czy w jakiś sposób masz świadomość?
No tak.
Ja wiem, że ty, co masz teraz powiedzieć, no nie?
No nie no, naprawdę jest mi bardzo głupio i przykro.
To powiedz mi, czy ciebie w ogóle podniecają takie rzeczy?
Nie. Na pewno nie. Ja, za, ja zawsze, nie wiem, ja zawsze przy żonę miałem starszą od siebie, kolejną partnerkę też miałem od siebie.
To dlaczego to robiłeś?
Ja zawsze.
Tak bardzo ci brakuje tego podniecenia, że musiałeś się czepiać dzieci?
No nigdy w życiu.
To po co to, to robiłeś?
Potraf, nie potrafię tego panu racjonalnie wytłumaczyć.
Coś w twojej głowie siedzi nie tak?
Nic.
Leczyłeś się kiedyś na takie rzeczy?
Nie, nigdy nie.
Byłeś kiedyś dotknięty przez pedofila?
Nie.
A wiesz, że twoje czyny są czynami pedofilskimi?
Nie.
Czyli wiesz, że spotka ciebie z tego tytułu trochę kary.
No pewnie tak. Ale mówię, no ja nie miałem tej świadomości, ja nie chciałem w żaden sposób tej dziewczynce zrobić żadnej krzywdy.
Bardzo mi przykro, że nie miałeś świadomości, bo gdybyś jednak tą świadomość miał i mam nadzieję, że każdy, kto teraz słucha nas, też tą świadomość ma, że czyny, które postąpiłeś, są czynami karygodnymi, one nie podlegają żadnej dyskusji. Zrobiłeś coś strasznego, możesz dziecku zrobić krzywdę na całe życie, a ty już tego życia troszeczkę przeżyłeś, a to dziecko dopiero będzie musiało sobie z tym radzić. Pomijam już fakt, że jego rodzice też będą musieli z tego tytułu cierpieć.
No,
Także powiem ci, Rafał, spotkałem się z taką osobą jak ty po raz pierwszy, która mimo tak oczywistych dowodów i tak oczywistych spraw cały czas uważa, że jest osobą niewinną tylko dlatego, że była pod wpływem alkoholu. Co cię w żaden sposób nie tłumaczy, dobrze o tym wiesz, będziesz tak mówił jak zdarta płyta.
znaczy ja, ja rozumiem.
Mam nadzieję, że dzisiaj spędzisz wieczór w miejscu dla ciebie przeznaczonym, ale nie tylko dzisiaj, ale też spędzisz troszeczkę więcej tego czasu, bo takie osoby jak ty, no nie mogą z nami tutaj być. Obok jest tutaj plac zabaw. Myślę, że wiele osób, które tutaj w okolicy są, mogłyby czuć po prostu zwyczajnie w świecie się zagrożone i ich dzieci też zagrożone. Także chciałbym ci tylko powiedzieć, że, że dzisiaj...
To nie jest, nie mam takiej wątpliwości. Sąsiedzi mnie znają, lubią mnie i ich dzieci tak samo, kurde. Z nikim nie mam konfliktu.
No widzisz, a ja uważam, że, że, two, że wszystkie dzieci, które, yy, które znam, nie powinny być nawet blisko ciebie, bo jesteś osobą bardzo niebezpieczną, z bardzo dużym wyrachowaniem, w pełni świadomą tego, co czyniłeś.
Z nikim nie mam konfliktu. Jak
Ja...
siostra mi dzieci też swoje pod opieką zostawiała, gdzieś musiała jechać i kurde, i w sądzie też, kurde, chodziło o takie...
I co, wtedy nie piłeś alkoholu?
Wtedy nie piłem.
Aha, czyli byłeś pewnie świadomy, że nie można pić alkoholu, bo może zrobić im krzywdę.
Ja miałem kiedyś inne życie.
Ale wiesz co, no ale to dlaczego się to teraz będziesz się wyżywał na innych dzieciach?
Miałem żonę, miałem kurde żonę. No ale ja nie, nie chcę się na nikim wyżywać. Czy pan rozumie, że ja tu... Nie wiem, jak to się stało, że ja w ogóle to dziecko zaprosiłem do Facebooka. No.
To dziecko zaprosiłeś, a również więcej dzieci zaprosiłeś. Nie chcę już teraz z tobą rozmawiać, bo mówisz ciągle o tym samym. Nie, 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 nie mam poczucia, że osiągamy jakiś konsensus w tej sprawie. Nie masz w ogóle za krzty w tym momencie, nawet samokrytycyzmu.
Nie, pan mnie nie rozumie.
Chciałbym, ja na pewno, na, ja powiem szczerze, naprawdę, masz rację. Po raz pierwszy się zgadzamy. Nie rozumiem ciebie.
Ja nie potrafię racjonalnie wytłumaczyć.
Bo ja nie rozumiem, dlaczego ludzie w twoim wieku piszą do dzieci i, i proponują im seks. Naprawdę tego nie rozumiem. I tego nigdy nie zrozumiem.
No ja też tego nie, nie potrafię wytłumaczyć tego, dlaczego ja tak się potrafiłem w ogóle zachować.
Dlatego zajmuję się tym i nasza grupa zajmuje się...
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobrze, Rafał, kończymy. Chciałbym wszystkim podziękować bardzo. Jesteśmy grupą Elusive Child Protection Unit Poland. Polubcie naszą stronę i z Fundacji Dość. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.